Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla magazynu Polskie Sprawy. Dzisiaj porozmawiam z panem Mariuszem Janowskim, który prowadzi kanał na YouTubie, który nazywa się Telewizja Kanapowa. A tutaj wystąpi pan w takiej telewizji, powiedzmy, korytarzowej. I ja chciałbym zapytać, bo naszym tematem przewodnim w związku z aktualnymi sprawami jest L G B T i wasza edukacja seksualna, która jest na siłę wpychana do szkół. Zwłaszcza w Warszawie jest to ten, ta słynna kwestia L G B T plus, która jest promowana przez Rafała Trzaskowskiego. O tym było wiele powiedziane, a interesuje mnie to, na czym pan się tutaj zna, ponieważ pan mieszka w Londynie, czyli zna pan angielskie warunki. Chciałbym zapytać właśnie, jak to wygląda w kwestii angielskiej.
W Anglii ta edukacja już dawno zrobiła swoje. Społeczeństwo jest przerobione w kierunku akceptacji wszelakich nowinek. Bardzo rzadko następuje jakaś tam reakcja rodziców. Ja znałem taką sytuację, gdzie, gdzie Nigeryjka, mama jakiegoś dziecka, buntowała się, że w przedszkolu zajęcia są prowadzone właśnie takie promujące homoseksualizm także. Powiedziała, że jest chrześcijanką, a na to nauczycielka powiedziała, że no, trzeba się pozbyć kołtuństwa. W związku z tym no, to, to jest modne, to jest właściwe, antykultura wchodzi szerokim krokiem. I tutaj mam kilka takich materiałów, to są gazety takie codzienne z okazji Gay Pride wydane, bo to się nazywa Duma tak naprawdę, taka parada. I tu Google na przykład sponsoruje. Wszystkie duże koncerny, wszystkie duże koncerny biorą w tym udział i w zasadzie chodzi o zmianę myślenia, myślenia o rodzinie. Tu jest nowy model rodziny, dwie mamusie z dzieckiem. Tutaj też są, tam z synkiem, tu z córeczką, nie wiem, czy to widać, ale, ale to jest reklama samochodów, a tu jest reklama zabawek, zabawmy się wszyscy razem, to wiadomo, o co chodzi. Moim zdaniem jest to treść, no wiadomo, no, seksualizacji, mająca na, na, na celu seksualizację dzieci.
To tam przechodzi. No i tęczowy Faceboonio, jakby już ktoś nie wiedział, dlaczego jest banowany za na przykład części rowerowe i tak dalej. No, często rowerzyści padają ofiarą banów, bo piszą, że urwał im się no właśnie co przy rowerze.
Aż strach powiedzieć.
A tutaj, a tutaj komercja, strona biznesowa gazety i widzimy tutaj wypowiedź analityka ekonomicznego Russella Lyncha, że pozbycie się bigoterii jest dobre dla ekonomii. Także, także jest to część popkultury, a także w zasadzie jest to no, taki nowy paradygmat, tęczowość. Służy to moim zdaniem podkopaniu ram cywilizacyjnych, kulturowych, etycznych, moralnych, ogólnie wzorców rodziny w celu uczynienia ludzkości po prostu zwykłym bydłem rzeźnym dla koncernów.
W Polsce jeszcze te parady równości, jak są organizowane, to powiedzmy, że one mają pewne, jakby to powiedzieć, przyzwoite ramy, chociaż to i tak jest nad wyraz. Natomiast w Londynie, czy ogólnie w europejskich miastach na zachodzie, chyba to poszło bardzo daleko.
Nie, jednak nie. W Londynie ja byłem na trzech. Na pierwszą trafiłem przypadkiem, nagrałem i dlatego byłem na, na tej dwa lata temu, rok temu i w, w poprzednim roku też i, i, i zauważyłem, że są tam głównie koncerny i pracownicy tych koncernów, czyli wszystkie firmy znane nam, banki, urzędy wyganiają na tę paradę swoich pracowników, tak jak w czasach komuny wyganiano szkoły. Są też uniwersytety. Naprawdę każda duża firma ma tam swojego, swoich pracowników i swój samochód ze swoimi transparentami, reklamami. Jest to w dobrym guście brać udział w promocji L G B T.
Ale jednak w Berlinie, który jest taką mekką antykultury, to tam można zobaczyć ludzi, którzy nago paradują, którzy udają psy i są na łańcuchach prowadzeni. To rozumiem, że w Anglii to jeszcze nie jest tak bardzo postępowo.
Bywają takie przypadki, bo widziałem gdzieś tam w prasie czy w internecie, ale naprawdę są rzadkie. Co ciekawe, najciekawszą rzeczą jest to, że tego dnia na, ter- na trasie przemarszu jest pozwolenie na picie alkoholu, także mocnego, nie tylko piwa. Walają się tony butelek po alkoholu, ludzie młodzi palą marihuanę, policjanci pozują do zdjęć, nawet z osobami pod wpływem alkoholu, trzymającemu na przykład puszkę z piwem.
Mam takie nagrania, także są na mojej telewizji kanapowej. Jest taki film do obejrzenia, jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak wygląda taka parada z bliska, to zachęcam.
I ostatnie pytanie, czy w takich, na takich paradach są dzieci, na przykład są prowadzone przez rodziców albo przez jakieś środowiska i te dzieci po prostu mają kontakt, chcąc nie chcąc, z różnymi ludźmi i niekoniecznie zdrowymi <laughs> umysłowo?
Ja powiem, ja powiem więcej. Na tej paradzie, którą nagrałem w dużej części, ten, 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 ten przemarsz nagrałem, zarejestrowałem. Tam byli nawet rodzice z fundacji, która walczy o to, żeby zredefiniować rodzinę. Szli panowie z adoptowanymi no, w zasadzie noworodkami. No nie, no, i, i mieli te dzieci na rękach. Naprawdę małe dzieci w pieluszkach i, no, i stópką takiego dziecka trącał ręce wiwatującego tłumu. Także, także biorą udział dzieci i są to często dzieci zabrane i oddane parom homoseksualnym do adopcji.
Czyli można powiedzieć, że to nas czeka, jeżeli tego w Polsce nie zatrzymamy, będzie tak jak w Anglii, czy, czy nawet gorzej jak w Niemczech. Czyli to jest pewne ostrzeżenie. Dziękuję bardzo za tą rozmowę. Pan Mariusz Janowski, Telewizja Kanapowa, taki kanał na YouTubie, odsyłamy, ciekawe relacje. Ja nazywam się Jakub Zgierski, mój kanał Młot na Marksizm i fanpage na Facebooku Młot na Marksizm. Materiał zrealizowany dla magazynu Polskie Sprawy. Dziękuję bardzo.